Plastrem rozbite kolano dziecka. A na tamtejsze warunki okazało się być naprawdę niesamowitym gestem dobroci i bardzo często też wracam myślą do tego wydarzenia, jak zastanawiam się, co mogę zrobić dla ludzi tutaj. Myślę, że to jest ważne, żeby pamiętać o takich drobnych, drobnych gestach. Moje doświadczenia misyjne są skoncentrowane głównie na Ameryce Południowej, chociaż jako mała dziewczynka marzyłam o wyjeździe do Afryki. Ale zaraz po maturze zostałam skierowana na placówkę w Peru i najpierw pracowałam w Piura jako pedagog, wychowawca, również jako nauczyciel angielskiego w szkole technicznej. I później po 14 miesiącach pracy tam zostałam przeniesiona na placówkę w dżungli amazońskiej, również w Peru, gdzie pracowałam przy parafii salezjańskiej. Prowadziłam oratorium, prowadziłam zajęcia z dziećmi. Po powrocie z tego prawie półtorarocznego pobytu zaczęłam pracować tutaj w organizacji. Do wolontariatu trafiłam zarażona pasją innych ludzi. Ja miałam w sobie od dziecka takie pielęgnowane pragnienie tego, żeby gdzieś kiedyś wyjechać na misję. To na początku były takie dziecinne marzenia. I w pewnym momencie, jak miałam lat może 14, na rekolekcjach spotkałam grupę wolontariuszy, którzy opowiadali o swojej pracy właśnie na misjach w Afryce. I sposób, w jaki oni opowiadali, to jak się tym dzielili, był niezwykle przekonywujący. Oni dzielili się ze mną swoją pasją. I w ten sposób spotkałam się po raz pierwszy z organizacją i zobaczyłam, że to jest właśnie ta forma, w której ja to mogę robić i ja konkretnie mogę się też tak właśnie włączyć w misję. <laughs> Młodzi Światu, czyli drugi człon nazwy naszej organizacji, mówi o tym, że ludzie, którzy mają w sobie młodość ducha, bo to niekoniecznie chodzi o nasz wiek, którzy mają w sobie pewną brawurę, którzy mają w sobie pewną pasję i ta pasja sprawia, że cały czas ich serce jest młode, dzielą się z nią dzielą się tą pasją ze światem. I nie chodzi tylko o wyjazdy na placówki misyjne, bo są takie osoby, które ja znam, które pracują od wielu lat z naszą organizacją i nigdy nigdzie nie były. I są dla mnie wzorem pasji i zaangażowania. I to jest naprawdę niesamowite, że chodzi o emanowanie na zewnątrz tym, co ciebie rzeczywiście interesuje, co jest rzeczywiście dla ciebie ważne. I dzielisz się tym ze światem, przede wszystkim tym najbliższym, tak? Swoim otoczeniem, swoją rodziną, swoimi przyjaciółmi, znajomymi w szkole i pod blokiem, ale też tym światem dalszym, którym jeżeli jest w tobie takie pragnienie, jeżeli tak, a nie inaczej Pan Bóg tobie na to pozwoli, którego możesz doświadczyć, wjeżdżając na misję. Będąc na misjach, miejsce, w którym pracujesz, staje się twoim domem. A człowiek w swoim domu czuje się bezpiecznie i wie, że ma swoje miejsce.
Jeszcze nie byłem na misjach, wybieram się do Peru. Najprawdopodobniej na początku 2010 roku.
Moja koleżanka Iwona współpracowała z Salezjanami, obecnie jest w Mongolii, w Ulan Bator. Dzięki niej dowiedziałem się o misjach. Znalazłem kontakt tutaj w Krakowie i dzięki temu trafiłem do SWM. W moim przypadku przygotowanie do misji trwa już 8 miesięcy i jeszcze troszeczkę będzie to trwało. Ze strony rodziny i przyjaciół mam duże wsparcie. Moi przyjaciele traktują to jako pewnego rodzaju wyzwanie. Na pewno jest to nowe, nowe doświadczenie, na pewno będzie to przygoda, z tym, że przede wszystkim traktuję to jako drogę do poznania Boga.
Nie idź tą drogą, szeroką drogą, nie idź tą drogą, którą idą wszyscy. Nie idź tą drogą, szeroką drogą, popatrz, jak oni na tym wyszli. Jeśli nie chcesz być ofiarą systemu, musisz zacząć decydować.
Salezjański Wolontariat Misyjny w Krakowie powstał tak naprawdę, ja wierzę, z inspiracji Ducha Świętego, ale ta inspiracja przechodzi przez młodego człowieka. I tak, gdybyśmy mieli popatrzeć na tę historię 12 lat, to jest to nieodłączna historia młodego człowieka, który idzie razem z Salezjaninem. Oczywiście tych młodych ludzi było wielu, bo tych, którzy tylko wyjechali na misję, to przeszło 180 osób. Oczywiście wielu takich, którzy angażowali się przez długie lata, nie myśląc o bezpośrednim wyjeździe. Dlatego też wolontariat to przede wszystkim oddanie, oddanie młodego człowieka na służbę drugiemu.
Widzę ogromną wartość młodzieży polskiej, ogromną wartość. Dla mnie to jest wielka radość znowu, że mamy wielki potencjał młodzieży, bardzo dobrej młodzieży, która czeka na taką okazję, żeby jej stworzyć, żeby ona mogła jechać i z wielką taką radością oddać się, służyć tym ludziom w różnych częściach świata.
Nie idź tą drogą, szeroką drogą, nie idź tą drogą, którą idą wszyscy. Nie idź tą drogą, szeroką drogą, popatrz, jak oni na tym wyszli. Jeśli nie chcesz być ofiarą systemu, musisz zacząć decydować samemu. Jeśli nie chcesz być ofiarą systemu, musisz zacząć decydować samemu.